Cień szansy, że z tego wyjdę, był naprawdę mały. Na, naprawdę malutki. Ja myślałam, że po prostu tak ma być, że, że już nie ma nic innego dla mnie w życiu niż to. Mówię tu o takiej myśli, która jest z wami ciągle. Kiedy naprawdę nie chcecie żyć. Kiedy naprawdę robicie coś w kierunku tego, aby zakończyć wasze życie. Kiedy wszystko jest bez sensu i kiedy nikt i nic wam nie pomoże. Po prostu umieracie. Chociaż mam zdrową wagę, nadal czuję nienawiść do siebie, nadal nie mogę często spojrzeć w lustro, żeby przez te sześć lat żyć jak normalna nastolatka. Korzystać z życia, bawić się, wychodzić ze znajomymi, a nie kurde siedzieć w domu zamknięte w czterech ścianach i po prostu umierałam. Dosłownie on powiedział, dzieliło mnie jakoś dwa, trzy dni od śmierci. Wyobrażacie sobie to? Dzisiejszy film będzie zupełnie innym filmem na tym kanale. Będzie dla mnie bardzo ciężki i nie wierzę, że w końcu to robię. Nie wierzę, że w końcu e, nagrywam ten film i że w końcu dzielę się z wami całą historią. E, dlaczego to robię? Przede wszystkim dla was, żeby wam pomóc, e, żeby pomóc osobom, które zmagają się z takimi problemami, albo osobom, które nie wiedzą jeszcze, że mają takie problemy i widzą u siebie jakieś pierwsze objawy, e, i żeby po prostu widziały, do czego te pierwsze objawy prowadzą i żeby dowiedziały się, jak można temu zapobiec. No i będzie to też takie wyjaśnienie um, dla was, dlaczego teraz wyglądam trochę inaczej, dlaczego e, inaczej się zachowuję i tak dalej, no bo to też przede wszystkim to zauważyliście. Także dzisiaj wam o tym wszystkim opowiem. Na razie jestem opanowana, ogarnięta, spokojna. Będzie to bardzo szczery i pomocny film, także na wstępie proszę was, nie dlatego, żeby ten film, nie wiem, żeby były statystyki, żeby były wyświetlenia i tak dalej. Po prostu chodzi mi o to, że ten film będzie na pewno bardzo pomocny dla wielu osób. Także proszę was, udostępnijcie ten film na swoich social mediach, czy to na Snapie, czy na Instagramie. Na przykład możecie dodać screena, jak oglądacie ten film na Insta Stories, oznaczyć mnie, napisać parę słów, jak obejrzycie i film wam się spodoba. Po prostu takie zwykłe udostępnienie, żeby ten film dotarł do jak największej liczby osób, bo wiem, że takie filmy pomagają, mi samej takie filmy pomogły, jak zaczęłam oglądać, słuchać tych wszystkich historii i tak dalej. Także po prostu proszę was z dobrego serca o udostępnienie i mam nadzieję, że ten film właśnie dotrze do jak największego grona osób. Cofnijmy się do czasów pierwszej gimnazjum. Już wtedy u mnie zaczęły się pojawiać pierwsze objawy e, tych problemów. Po prostu nie akceptowałam siebie, przestała mi się podobać moja figura, coś tam kombinowałam z dietą. E, no i nienawidziłam siebie. Tak, już w pierwszej gimnazjum nienawidziłam siebie. E, to było jakoś, nie wiem, w połowie, czy na początku nawet, już nie pamiętam, ale to naprawdę to było już w pierwszej gimnazjum. Um, no ale wiecie, nic z tym nie, nie robiłam, po prostu myślałam, że to jest normalne, no bo miałam tam ileś te lat, miałam chyba trzynaście, czternaście lat, jakoś tak. Po prostu myślałam, że tak ma być, że nie każdy kocha siebie samego, że nienawiść do siebie jest normalna i że um, no i że po prostu niektórzy ludzie tak mają. Myślałam, że to jest całkiem normalne i dlatego nienawidziłam siebie i nic z tym nie robiłam.
W drugiej klasie gimnazjum było bardzo podobnie, e, tyle że te problemy coraz bardziej się nasilały. No i do problemu właśnie z anoreksją. Chociaż w drugiej klasie nie nazwałabym jeszcze tego anoreksją, po prostu były to takie coraz mocniejsze objawy. Do tych problemów właśnie z anoreksją dołączyły też problemy z depresją. No i to połączenie anoreksja i depresja najczęściej idzie ze sobą w parze. Po prostu jedno wyniszcza was tak bardzo, że, że pojawia się drugie. I tyle. Po prostu jedno tak bardzo was zniszczy, że zaczynacie, nie wiem, czuć się coraz gorzej i zaraz wpadacie w drugie. I to wszystko jak się łączy, dochodzą, dochodzi coraz więcej chorób, coraz więcej fobii. Na przykład do tego też często dołącza fobia społeczna, którą też miałam. Jakieś tam inne właśnie większe czy mniejsze zaburzenia, także to naprawdę jest złe, jeśli to wszystko się nagromadzi. No i jak coraz więcej tego się pojawia, to coraz ciężej jest wam z tego wyjść po prostu. No i zaczynają się ciężkie czasy. Trzecią klasę gimnazjum oraz późniejsze lata zapamiętam naprawdę do końca mojego życia. Było ze mną coraz gorzej, z dnia na dzień było coraz gorzej. Wszystko zaczęło się od tego, że um, przed wakacjami, po których miałam iść do trzeciej gimnazjum, czyli byłam wtedy, skończyłam wtedy drugą klasę e, gimnazjum, przez jakieś cztery pięć miesięcy, właśnie do czerwca, zaczęłam chyba w marcu w drugiej klasie gimnazjum, um, zaczęłam już tak poważniej się odchudzać, jeśli można to tak nazwać. Po prostu jadłam coraz mniej, coraz mniej, coraz mniej, no i schudłam. E, ale w wakacje stwierdziłam, że nie warto i zaczęłam znowu jeść normalnie. No i co się z tym wiąże, po prostu przytyłam, no bo jak wiecie, jak jecie jakieś, nie wiem, tysiąc kalorii i później zaczynacie jeść normalnie, no to to jest normalne, że przytyjecie. Ale nie byłam gruba, ja nigdy w życiu nie byłam gruba. Naprawdę nigdy w życiu nie byłam gruba i ja wtedy, jak przytyłam właśnie po tej takiej jakby mojej diecie, to były wakacje właśnie, po których miałam iść do trzeciej gimnazjum, nie wyglądałam źle, wyglądałam normalnie, wyglądałam tak jak teraz i... E, I mi się to nie podobało. Znaczy, no teraz też nie akceptuję siebie w stu procentach, ale wtedy po prostu nie mogłam na siebie patrzeć. Po prostu nie mogłam na siebie patrzeć. I em, właśnie po tych wakacjach stwierdziłam, że biorę się ostro za siebie. No i e, zaczęłam sobie znowu jakąś dietę, ale tym razem e, skończyła się ona naprawdę tragicznie i od tamtej pory do jakoś trzeciej technikum em, to był właśnie najgorszy okres w moim życiu i zaczęło się właśnie od tej jakby diety, ale wcześniej no też te objawy się, wszystko po prostu się skumulowało. No i w te, waka- w te wakacje zaczęłam jeść najpierw tysiąc kalorii, później osiemset, później sześćset, czterysta, dwieście nawet dziennie. dwieście kalorii dziennie to jest, nie wiem, szklanka makaronu. Naprawdę. Albo nie wiem, teraz już aż tak, wcześniej znałam wszystkie kalorie na pamięć, teraz już aż tak nie, tego nie pamiętam, albo na przykład dwa średnie banany dziennie. No i wiecie, z jaką wagą skończyłam jakoś w styczniu, pod koniec stycznia? Plus minus trzydzieści kilogramów.
Metr siedemdziesiąt wzrostu. E, nie wiem, jakie to było B M I, tutaj wam napiszę, nie mam zdjęcia nawet z tego okresu, nie robiłam wtedy sobie zdjęć, bo nie miałam siły, po prostu nie miałam siły wstać z łóżka, nie miałam siły pójść do toalety, nie miałam siły się umyć, nie miałam siły chodzić, nie miałam siły podnieść ręki do góry, nie miałam siły mówić. Po prostu umierałam. I wtedy poszłam do szpitala. Naprawdę dzieliło mnie, dosłownie on powiedział, dzieliło mnie jakoś dwa trzy dni od śmierci. Wyobrażacie sobie to? Bo ja jak o tym teraz myślę, to, to naprawdę ej, gdyby wtedy rodzice nie zawieźli mnie do lekarza, wtedy byłam na nich wściekła, bo nie chciałam iść do szpitala, ale e, gdyby oni wtedy nie zawieźli mnie do lekarza, to w tym momencie nie mówiłabym teraz do was tutaj, po prostu dwa trzy dni. Dwa, trzy dni. Od śmierci. Naprawdę ja teraz próbuję to sobie po-, poukładać w głowie, ale, ale nie da się. No i w szpitalu spędziłam kilka dobrych tygodni. E, wyszłam stamtąd z wagą czterdzieści pięć czterdzieści sześć kilogramów. E, no a do reszty miałam po prostu do zdrowej wagi, czyli jakieś, nie wiem, pięćdziesiąt pięć, sześć, po prostu zdrowa waga dla mojego wzrostu to jest od pięćdziesiąt, minimum pięćdziesiąt pięć do jakoś chyba siedemdziesięciu kilogramów, żebym wyglądała po prostu zdrowo, ładnie, normalnie. E, no to powiedziałam rodzicom, że po prostu do zdrowej wagi przytyję w domu, bo w szpitalu już nie dawałam rady tam po prostu być. Em, ale o szpitalu nie chcę się na razie wypowiadać, e, może kiedyś, ale na razie jeszcze nie. E, no i wróciłam do domu i jadłam normalnie. Normalnie, po prostu normalnie, nie ograniczając się. Tak, tak normalnie. I wiecie, ile trwało moje normalne jedzenie po wyjściu ze szpitala? Trzy dni. Tak, trzy dni. A później znowu, y, później właśnie spojrzałam w lustro po tych trzech dniach, pierwszy raz po wyjściu ze szpitala. No i znowu zaczęłam się ograniczać. E, ograniczałam się, ćwiczyłam w tajemnicy przed rodzicami, ważyłam każdy gram jedzenia, każdy jeden mililitr soku, każdą marchewkę, każde ziarenko płatków owsianych, każdą łyżkę mleka. Po prostu naprawdę ja liczyłam mleko łyżkami. Naprawdę liczyłam mleko łyżkami, po prostu, bo szklanka to było dla mnie za dużo. Szklanka mleka, jak na przykład gotowałam płatki owsiane, to było dla mnie za dużo. Liczyłam je łyżkami. E, no i, e, przez jakieś trzy lata, właśnie od tej, to był, e, połowa trzeciej gimnazjum do jakoś, do, em, początków trzeciej technikum. Nie jadłam więcej niż tysiąc kalorii dziennie, zazwyczaj było to tak sześćset, osiemset, czasami tysiąc, jak gdzieś wychodziłam.
No, na przykład jak, nie wiem, jechaliśmy do kina z rodziną i wiecie, nie chciałam już robić dramy i w ogóle po prostu chciałam normalnie, nie wiem, zjeść popcorn. No to kupiłam sobie mały popcorn i nie jadłam nic przez dwa dni. Jak zjadłam ten popcorn, oczywiście ćwiczyłam kilka godzin, no bo zjadłam mały popcorn, o mój Boże, zjadłam popcorn. Coś, czego nie mogłam dokładnie zważyć, zmierzyć, wyliczyć. Nie miałam znajomych, tylko kilka najbliższych mi osób. Najważniejszą dla mnie osobą poza rodziną był mój przyjaciel, którego bardzo, bardzo serdecznie pozdrawiam. Kubuś, kocham cię po prostu nad życie. I znamy się już sześć lat, zaczynamy, przyjaźnimy się już sześć lat. Kuba był ze mną um, przed tym, jak to się zaczęło, w trakcie, jak to się zaczęło, jest ze mną teraz. Naprawdę bardzo mi pomagał i to tak umocniło naszą przyjaźń, bo wytrzymać ze mną w tym okresie było naprawdę ciężko. Szczerze nie wiem, czy ja bym wytrzymała z taką osobą, a on nie poddawał się, wspierał mnie, walczył o to, żebym, żeby po prostu, żebym w końcu z tego wyszła. No i teraz wspominamy to tylko sobie i właśnie to naprawdę niczego w życiu nie jestem tak pewna, jak tego, że to będzie przyjaźń na całe życie. Naprawdę, jeśli on przeżył ze mną to wszystko, a ja miałam y, przy sobie go przez ten cały czas, nawet w tych najgorszych, naprawdę najciemniejszych okresach, kiedy już prawie umierałam, to wiem, że to będzie naprawdę przyjaźń na całe, całe życie. I za to ci, Kuba, naprawdę dziękuję i bardzo, bardzo cię kocham i buziaczki. Także nie wychodziłam z domu na żadne imprezy czy wydarzenia. Siedziałam ciągle w domu, byłam zamknięta w czterech ścianach. Każde wyjście z domu, nawet na głupie zakupy czy po chleb do sklepu, takiego wiecie, na naszej wiosce, było dla mnie naprawdę wyzwaniem, strachem i wycieńczeniem z ostatnich moich sił. Naprawdę straciłam najlepsze lata mojej młodości i tak tego żałuję, bo to... bo czasu po prostu nie cofnę. Naprawdę. I gdybym mogła, oddałabym wszystko, żeby cofnąć się te sześć lat temu, zrobić coś z tymi objawami, które były na początku, żeby to nie przerodziło się do takiego stopnia, do jakiego się przerodziło i żeby przez te sześć lat żyć jak normalna nastolatka, korzystać z życia, bawić się, wychodzić ze znajomymi, a nie kurde siedzieć w domu zamknięte w czterech ścianach i i umierać po prostu. Inaczej tego nie nazwę, naprawdę inaczej tego nazwać nie można. Ale wiecie, kogo miałam wtedy? Miałam was. I to wy byliście moim jedynym kontaktem tak jakby z większym gronem osób. Wtedy, wtedy też i teraz tak samo nagrywanie na YouTube jest dla mnie bardzo ważne, bo to wy trzymaliście mnie przy życiu. Naprawdę, kiedy już myślałam o najgorszym, bo był, było bardzo dużo takich momentów, myślałam sobie o tym, że dobra, ale co wtedy zrobi rodzina? A co wtedy powiedzieć o mnie na moim kanale, że co, że, że zabiłam się, czy że, że umarłam, bo nie wiem, bo coś mnie wyniszczyło?
No i tak, tak sobie o tym myślałam i no, i wy byliście właśnie jedynym kontaktem moim z większym gronem osób, za co wam bardzo dziękuję. Dziękuję wszystkim osobom, które były ze mną przez ten cały czas, które widziały, że się coś złego działo, albo które nawet nie widziały, po prostu dziękuję. Z całego serca wam dziękuję. E, przez trzy lata technikum, e, czyli tak jakby przez całą moją przygodę z technikum, bo teraz została mi ostatnia klasa, miałam indywidualne nauczanie. E, stety czy niestety w szkole, ale no po prostu za daleko mieszkałam, żeby nauczyciele do mnie jeździli. No i teraz nie wiem, jak będzie w czwartej klasie, spróbuję, po prostu w końcu mam e, tak jakby motywację do tego, żeby spróbować bez tego indywidualnego nauczania, ale wiem, że będzie bardzo ciężko się przestawić, bo nadal trochę się cykam tego oceniania, um, bo wiecie, wrócę do klasy po tych trzech latach i no, no po prostu może być ciężko, ale no spróbuję. No ale bałam się po prostu wtedy właśnie chodzenia do tablicy, oceniania jakichś ustnych wypowiedzi i tak dalej. No ale że miałam to indywidualne nauczanie w szkole, po prostu siedziałam sama z nauczycielem w klasie, miałam tam mniej godzin w planie i sobie szłam do domu, musiałam więcej robić w domu. Pamiętam, że wtedy ostro właśnie w domu zakuwałam. No ale że miałam to w szkole, to każde właśnie wyjście do szkoły było dla mnie naprawdę wielkim stresem, dlatego bardzo często opuszczałam szkołę. I wiem, znaczy nie chcę nic mówić, ale wiem, że w tym roku jak będę miała normalnie lekcje, też będę często opuszczać szkołę, bo szkoła jest dla mnie dużym stresem i, e, i ja już to wiem, ja już to widzę, że jak wrócę normalnie do szkoły, no to moja frekwencja spadnie jeszcze niżej, a już naprawdę nie wiem, czy niżej może spaść, jak była właśnie w tamtym roku na przykład. Ale no postaram się, nic nie mówię, postaram się, ale no widzę już ten scenariusz, jak to będzie wyglądać. Ale no, no nie wiem, zobaczę jak to będzie, spróbuję i mam nadzieję, że się uda. No i depresja ym, też dawała mi w kość. Pojawiła się już taka naprawdę nie, nie objawy, ale depresja pojawiła się e, jakoś w pierwszej technikum. Tak, w pierwszej technikum. Mm, po wyjściu ze szpitala to się umocniło, a w pierwszej technikum już naprawdę to nie były objawy, to nie były jakieś właśnie takie początki, to była już depresja. Też dawała mi w kość i powiem wam teraz, że jak teraz już to jedzenie, anoreksję w miarę ogarnęłam, mam zdrową wagę, oczywiście to, co siedzi w głowie, nadal jest porąbane, nadal e, czuję nienawiść do siebie, chociaż mam zdrową wagę, nadal czuję nienawiść do siebie, nadal nie mogę często spojrzeć w lustro i to jest naprawdę, nie umiem tego zwalczyć, ale mam nadzieję, że kiedykolwiek w życiu będę umiała z dumą, z dumą e, spojrzeć w lustro i powiedzieć sobie: Ada, jesteś ładna, masz ładną figurę i tak dalej. No to właśnie jak już to jedzenie w miarę ogarnęłam, to teraz najbardziej mi daje w kość właśnie ta depresja. No niestety to zostało, już nie w takim stopniu jak było, ale zostało, walczę z tym, ale no No jest ciężko, nie powiem, że jest łatwo, jest naprawdę ciężko, ale wierzę w to, że się uda mi, że uda mi się po prostu pozbyć tego wszystkiego. Mam taką nadzieję i, i no kurde, no musi tak być. Nie może być inaczej, musi tak być. No i powiem wam, że to naprawdę najgorsze uczucie na świecie, kiedy, kiedy nie chce wam się żyć. I nie mówię tutaj o takiej chwilowej niechęci, która pojawia się u wielu osób, na przykład z przemęczenia, z, z, ze stresu i tak dalej. Mówię tu o takiej myśli, która jest z wami ciągle. Kiedy naprawdę nie chcecie żyć. Kiedy naprawdę robicie coś w kierunku tego, aby zakończyć wasze życie. Kiedy wszystko jest bez sensu i kiedy nikt i nic wam nie pomoże. Po prostu umieracie. Do dziś biorę mocne leki od psychiatry właśnie na depresję. One też są na sen, bo ja mam, bo ja ogólnie spać też nie mogę bez nich. No i biorę je już sześć lat. Miałam może jakoś tam w ciągu tych sześciu lat jakąś dwu, trzymiesięczną przerwę, ale no i ja i lekarz widzieliśmy, że po prostu bez nich sobie nie... Ojejku. Ale no i ja i lekarz widzieliśmy, że bez nich po prostu sobie nie radzę. Yy, więc po prostu musiałam wrócić do tych leków. Mam nadzieję, że kiedyś w życiu będzie taki moment, że dojdę do takiego etapu, że nie będę musiała brać tych leków, ale no na razie muszę je brać, na razie je biorę dzień w dzień. Yy, no i biorę dość dużą dawkę, ale yy, mam nadzieję, że, że kiedyś będę mogła je odstawić. Naprawdę, to jest taki mój cel, bo te leki strasznie wyniszczają, naprawdę są ciężkie. Więc no kiedyś chciałabym już je odstawić tak w stu procentach, ale no na razie jeszcze biorę niestety, no i, no i tak jeszcze przez pewnie długi, długi czas będzie. Te problemy zabrały mi sześć lat mojego życia. sześć lat mojej młodości. sześć lat na, w najlepszym okresie mojego życia, kiedy człowiek ma czas na to, żeby się wybawić, czuje po prostu tą wolność. Wychodzi ze znajomymi, spotyka się, ma znajomych, ma przyjaciół, otwiera się na ludzi, otwiera się na świat, poznaje wszystko, jest szczęśliwy. A ja przez te sześć lat siedziałam w domu, zamknięta w czterech ścianach, bez nikogo, bez niczego i wegetowałam po prostu, wegetowałam. Inaczej tego nazwać nie potrafię. Poruszę teraz aspekty typowo zdrowotne. Nie miałam okresu przez pięć lat. Wypadały i łamały mi się włosy, paznokcie. Miałam problemy z brzuchem, z jelitami, miałam tragicznie złe wyniki, tragicznie złe wyniki tarczycy, na którą choruję. Teraz e, powinnam iść po pierwsze do ginekologa, żeby zobaczyć, bo już okres mam, ale żeby po prostu zobaczyć, co jest nie tak, bo pięć lat nie miałam okresu. I to jest naprawdę dużo. Powinnam zrobić wyniki ogólne, wyniki jakieś tam szczegółowe, ja się na tym nie znam, wyniki tarczycy. Nie robię nic od kilku miesięcy, a wiecie dlaczego? Bo boję się po prostu iść do lekarza, boję się zobaczyć, w jakim stanie jest mój organizm, jak bardzo jest wyniszczony, bo wiem, że Przez te sześć lat takiego traktowania mojego własnego organizmu, mojego ciała i tak dalej, to, co jest tam w środku, naprawdę mogło ulec zniszczeniu i boję się po prostu tego, żeby dowiedzieć się, co mogę naprawić, a czego naprawić nie mogę. Także jeszcze u żadnego lekarza nie byłam. No i zbiorę, jak się zbiorę, to pójdę, ale na razie po prostu nie, nie jestem w stanie. Po prostu nie jestem w stanie. Szczerze, ani ja przede wszystkim, ani lekarze, moja rodzina pewnie po części też, nie myśleli, że kiedykolwiek z tego wyjdę. Wydawało mi się, że albo będę wegetować jeszcze przez jakiś czas, no i po prostu moje życie się skończy przez to, w jakim stanie byłam. Mój organizm po prostu powie dość, wszystko, no po prostu zniszczę się od środka. Albo, albo sama po prostu skończę to życie, bo byłam już naprawdę w takim stanie, że było, no, wiele razy um, naprawdę chciałam to zrobić, a myśli o tym naprawdę były ze mną dzień w dzień przez te lata. I naprawdę z dnia na dzień się nasilały. Także nie, nikt nie wierzył w to. Znaczy, może wierzyli, ale po prostu patrząc na to realnie, cień szansy, że z tego wyjdę, był naprawdę mały. Na, naprawdę malutki. I ja myślałam, że po prostu tak ma być, że, że już nie ma nic innego dla mnie w życiu niż to. Że dla mnie szczęśliwe życie skończyło się w szóstej klasie podstawówki. A jednak jestem tutaj. Całkiem odmieniona. Udało się. Naprawdę w to nie wierzę, ale się udało. Bo wiecie, kiedy już jesteście na takim etapie, że nic was nie cieszy, nic nie ma sensu, nie macie nikogo ani niczego, siedzicie te kilka lat w ciemnym pokoju, to naprawdę myślicie o końcu. Naprawdę myślicie wtedy o najgorszym. I to jest, to jest całkowicie normalne. A teraz jedno z, jedna z najważniejszych rzeczy, o której tutaj powiem. Jak to się stało w ogóle? Jak to się stało, Ada? E, z góry tutaj bardzo dziękuję mojej siostrze, e, bo to w dużej mierze właśnie stało się przez nią. E, no i tak, wakacje dwa tysiące osiemnasty, czyli rok temu. Od tamtej pory zaczęłam się zmieniać. Może wy tego nie widzicie, bo największa zmiana u mnie e, w moim wyglądzie był, zaczęła się jakoś od kwietnia te dwa tysiące dziewiętnastego, ale tak naprawdę od sierpnia, um, od wakacji raczej tamtego roku zaczęłam się zmieniać. Po prostu nie miałam znajomych i moja siostra stwierdziła, że weźmie mnie kilka razy na miasto. My tak zawsze mówimy, lecimy na miasto, jak wychodzimy ze znajomymi. No i wyszłam, z, poznałam ludzi, wyszłam raz, drugi, trzeci, piąty, dziesiąty, dwudziesty. Naprawdę wychodziłam bardzo często. Zaczęłam się otwierać na ludzi, poznawać znajomych, którzy później stali się moimi kolegami, koleżankami, albo którzy w późniejszych miesiącach stali się moimi przyjaciółmi. Naprawdę prawdziwymi przyjaciółmi.
I zaczęłam mieć powoli wyrąbane na to, co jem. Bo wiecie, wypady jakieś na miasto, tutaj nie wiem, tutaj jakiś obiad w maku, tutaj jakiś obiad na mieście, tutaj zjem coś normalnie z nimi. Ja praktycznie całe wakacje spędziłam z znajomymi. Tutaj jakieś właśnie wychodziliśmy, nie wiem, na picie, yy, na jedzenie. To wszystko ma kalorie, a ja miałam wyrąbane w to, po prostu zaczęłam żyć, naprawdę zaczęłam żyć. No i, no i po prostu jakoś samo siebie wyszło. Naprawdę nie, nie myślałam, że to się stanie, ale jakoś to wyszło po prostu samo z siebie. Po prostu ludzie mi pomogli. To, że otworzyłam się na ludzi, zaczęłam wychodzić, e, gadać z ludźmi, rozmawiać, bawić się z nimi, naprawdę wszystko. Także dziękuję tutaj z góry każdej osobie, którą poznałam przez ostatni rok do dzisiaj. E, tym, tych, których poznałam rok temu wakacje, tych, których poznałam w te wakacje, ściskam was bardzo, bardzo mocno. E, każdy wie, o kim teraz mowa. Dziękuję naprawdę wszystkim ludziom, bo nawet o tym nie wiecie, jak mi cholernie pomogliście wyjść z tego wszystkiego. Po prostu zobaczyłam, że jest inne życie poza tym, w czym ja siedzę. Poza tym bagnem głównym, w którym ja siedzę. Że jest o wiele lepsze życie, o wiele szczęśliwsze życie, naprawdę. Że można żyć normalnie, można być, można żyć naprawdę normalnie. I zobaczcie, mam teraz dziewiętnaście lat, dopiero zaczęłam korzystać z życia. Nie wegetować, korzystać z życia, także teraz nadrabiam, może już jestem stara, ale teraz zaczęłam się dopiero bawić i mam po prostu, po prostu nadrabiam. I to jest ostatni rok mojej wolności, bo później, wiecie, skończę szkołę, studia, dorosłość i tak dalej, także teraz nadrabiam, e, bawię się świetnie, mam naprawdę mnóstwo znajomych, mam prawdziwych przyjaciół, mam e, kolegów, koleżanki. Mam z kim wyjść, mam do kogo zadzwonić, mam z kim pogadać. Mam przy sobie takich ludzi, tak wspaniałe osoby. Naprawdę jestem tak szczęśliwa, że poznałam takie osoby, że teraz moje życie wygląda tak, jak właśnie wygląda. Co chwilę gdzieś jeżdżę, bawię się, jakieś imprezy, wypady, koncerty, weekendy w Warszawie, czy w Gdańsku, w Poznaniu, w Krakowie. Wszędzie. Naprawdę ja, ja czasami nie mam czasu nawet na sen. Czasami w te wakacje, naprawdę te wakacje były tak szalone, były takie okresy, że ja dzień w dzień coś robiłam i praktycznie nie, dzień w dzień byłam z ludźmi. Przez jakiś tydzień czy nawet dwa tygodnie nie byłam sama, tylko byłam z ludźmi. Także no teraz dopiero zaczęłam żyć. Jestem naprawdę z tego powodu szczęśliwa. No niestety anoreksja i depresja to są choroby psychiczne, które niosą ze sobą fizyczne skutki, ale ogólnie są to choroby psychiczne.
I jestem tego świadoma, że zostaną ze mną na całe, całe życie. Nie wiem, czy wy o tym wiecie, czy nie, ale jak chorujecie na chorobę psychiczną i nawet jak już jest dobrze, to, to i tak na to chorujecie. Naprawdę nie wiem, może być jeden taki ma- jedna drobniutka rzecz, po prostu takie boom i wszystko wróci. Albo się nasili jeszcze bardziej, albo po prostu wróci tak, jak było. No i ja naprawdę będę robić wszystko, będę robić wszystko, żeby nie wrócić, żeby nie doprowadzić się do takiego stanu jak, e, jak te jeszcze jakiś czas temu. Naprawdę będę robić wszystko, bo nie chcę tego, nie chcę, bo, bo nie wiem, czy drugi raz to przeżyję. Naprawdę nie wiem, czy drugi raz przeżyję to, w jakim stanie byłam kiedyś i jakby to teraz wróciło, nie wiem, czy bym sobie z tym poradziła. Naprawdę nie mam zielonego pojęcia. Także zrobię wszystko, żeby to nie wróciło, ale no, no z tym nigdy nie wiadomo. Będę naprawdę walczyć o siebie, o moje życie, o moje szczęście, o wszystko. O wszystko, naprawdę o wszystko. Żeby to gówno nigdy do mnie nie wróciło i tyle. No i nie jestem teraz zadowolona w stu procentach z mojego ciała, ale w końcu mogę ćwiczyć, także od września lecę na siłkę, będę rzeźbić działko, tutaj coś wyrzeźbię, tutaj coś tam zrzucę po prostu, ale oczywiście zdrowo, wszystko, wszystko zdrowo, nie jakoś niezdrowo jak wtedy, tylko po prostu zdrowo będę ćwiczyć, w końcu mam właśnie siłę, żeby ćwiczyć, także od września biorę się za moje ciałko, żeby wyglądało tak jak chcę. E, oczywiście nie tak jak to było kiedyś, ale żeby wyglądało tak ładnie, e, zdrowo, teraz już wygląda zdrowo, ale żeby było takie wysportowane bardziej, takie wiecie, umieśnione, trochę wysportowane, wiecie o co chodzi. E, na dole podlinkuję wam e, takie artykuły z objawami e, różnych chorób psychicznych. Jeśli widzicie u siebie więcej niż, nie wiem, niż tam połowa z tych objawów i naprawdę nie tak, że macie zły dzień, tylko po prostu jest to dzień w dzień, to proszę was, z całego serca zróbcie coś z tym, bo Bo naprawdę skończycie jak ja i wiele innych osób, które przez to przechodziły. I wiecie, co jest najgorsze? Nigdy nie jest wiadomo, czy wyjdziecie z tego żywi. Bo to są choroby psychiczne, które wyniszczają was od wewnątrz i od zewnątrz. I naprawdę i, i fizycznie, i psychicznie. Także nigdy nie wiecie, czy wyjdziecie z tego żywi. Więc proszę was, jeśli widzicie u siebie coś takiego, zróbcie coś z tym od razu. Nie wiem, możecie do mnie napisać na Instagramie, na D M czy na e-mailu. Ja zawsze wam odpiszę, prędzej czy później, ale postaram się jak najszybciej. Jeśli macie tego typu problemy, to macie zawsze mnie. Wiem, że yy, no mówi do was teraz Adrienne, która tam no, dostaje masę wiadomości dziennie i w ogóle. Ale tak jak, ale jak wam powiem, że wam odpiszę, wam pomogę w tych sprawach, to wam pomogę. Nawet jakby pisało do mnie sto osób dziennie, pomogę wam, także nie wstydźcie się, możecie napisać anonimowo, ja wam postaram się pomóc, bo ja naprawdę no mam już duże doświadczenie w tych sprawach, jak widać.
Także naprawdę nie warto tracić życia na to. Nie warto kończyć jak ja, bo, bo jeśli ty masz takie objawy i ty doprowadzisz się do takiego stanu, to nie masz pewności tego, że przeżyjesz. I mówię to teraz wprost, nie masz takiej pewności. Także nie warto tracić życia na to, naprawdę nie warto. Życie jest za krótkie, żeby tracić właśnie te kilka lat, nawet żeby tracić kilka miesięcy na to, naprawdę nie warto. Uwierz mi, że nie warto. Wow, nie wierzę, że to nagrałam. Serio, nie wierzę. Ale to już koniec tego filmu. Jeśli macie jakieś pytania, to zrobię jeszcze osobne Q and A na, y, z odpowiedziami na wasze poszczególne pytania po prostu. Na właśnie na temat anoreksji, depresji, ogólnie tego, co przeżywałam, jakichś tam em, zaburzeń i tego, no po prostu tego wszystkiego, tych, tych wszyst-, tego wszystkiego, o czym dzisiaj w filmie opowiedziałam. Także jeśli macie jakieś pytania, zadajcie je, proszę. Najlepiej e, podlinkuję wam, jest taka stronka do zadawania pytań. W Sarahach? Coś takiego. Albo tam, bo w komentarzach, e, w komentarzach nie róbmy spamu, albo w sumie w komentarzach też możecie. E, w komentarzach też możecie zadać, e, tylko pod moim e, komentarzem, który będzie właśnie, czy macie jakieś pytania do Q and A o tym. I pod tym w odpowiedziach możecie właśnie zadać pytanka. Także dziękuję wam za wysłuchanie mojej historii. Starałam się nie płakać, naprawdę, jak widzicie, jak widzicie, powstrzymywałam płacz, bo po prostu nie chciałam się rozklejać tutaj na filmie. Mam nadzieję, że komuś z was pomoże, że kogoś ruszyła i że ym, nikt z was, z, każda pojedyncza osoba, nikt z was nigdy nie doprowadzi do takiego stanu, a jak już ma z tym problemy, to zrobi coś, po prostu zrobi coś. Dziewczyno, chłopaku, jeśli masz takie problemy, rób coś z tym jak najszybciej. Bo tak jak mówiłam, życie jest za krótkie, a życie właśnie możesz stracić, e, siedząc w tym bagnie. Naprawdę. Tyle. Także dziękuję wam jeszcze raz z całego serca, dziękuję wam, wam, że ze mną jesteście. Buziaki i do następnego. Pa!